Jako Shop Doktor właśnie odwiedziłem jedno z centrów handlowych i zaskoczyło mnie coś, czego w Polsce jeszcze nie widziałem. Wirtualna asystentka, hostessa, ale nie taką, jaką znamy z chatbotów czy głosowych agentów A I. To była pełnopostaciowa, interaktywna ambasadorka marki, która nie tylko przyciąga uwagę, ale naprawdę angażuje klientów. Najpierw efekt wow. Gdy zobaczyłem jej prezentację, od razu poczułem się wciągnięty, bo to coś więcej niż ekran z reklamą. To żywa, interaktywna osoba, która do mnie mówi, zachęca, odpowiada i reaguje. Po drugie, natychmiastowe zainteresowanie klientów. Ludzie wokół zaczęli podchodzić, pytać, testować, a oznacza to jedno, że marka zaczyna żyć w świadomości odbiorców. Po trzecie, to nie tylko technologia, to narzędzie sprzedażowe. Nieoficjalne dane od klienta mówią, że sprzedaż tego produktu wzrosła o ponad czterdzieści procent. Dla brand managerów dużych marek to prawdziwa zmiana gry. Wirtualna hostessa może działać dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu bez przerw, bez zmęczenia. Jest zawsze gotowa do interakcji, niezależnie od tego, czy klient pojawi się w sklepie rano, w południe czy o północy. Dostosowuje się do strategii marki, wygląd, sposób mówienia, treści. Wszystko może być dopasowane do D N A Twojej marki i Twojej firmy. Możesz stworzyć własnego awatara, który będzie reprezentować Twój brand w każdym punkcie sprzedaży. Działa na emocje i angażuje. Dzięki zastosowaniu neuromarketingu i sztucznej inteligencji taka hostessa potrafi nie tylko prezentować produkty, ale też pobudzać decyzje zakupowe. Rozwiązuje realne problemy rynku, niedobór pracowników, rosnące koszty obsługi klienta, konieczność zapewnienia jednolitego standardu obsługi. To wszystko staje się prostsze z cyfrową ambasadorką marki. Projekt Margot to coś więcej niż technologia. To przyszłość obsługi klienta, sprzedaży i interakcji z marką. Wyobraź sobie, że masz idealną hostessę, która nigdy nie zapomni tekstu, zawsze ma dobrą energię, nie męczy się i może działać w setkach miejsc jednocześnie. Wyobraź sobie, że możesz wzmacniać wizerunek swojej marki w sposób nowoczesny, interaktywny i zgodny z trendami cyfrowymi. Pomyśl tylko o tym, że twoi klienci nie tylko oglądają przekaz, ale wchodzą w interakcję, testują, pytają, podejmują decyzje o zakupie szybciej niż kiedykolwiek. Jeśli zarządzasz marką i szukasz innowacji, które realnie wpłyną na twoje wyniki, to jest rozwiązanie dla ciebie. Nie czekaj, aż konkurencja cię wyprzedzi. Zobacz, jak wirtualna hostessa może podnieść twój brand na wyższy poziom.